Przez kilka miesięcy, jak pozostałe kina w Polsce, nieczynne było Kino Łuków.
Kino w czasach epidemii było pierwszą instytucją, która została tak de facto zamknięta. Myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że to jest bardzo trudna sytuacja i dla kin, i dla filmowców, czy całej branży filmowej. Chyba najtrudniejsze to było to, że nie mieliśmy zielonego pojęcia, kiedy i w jakim reżimie zostaniemy otwarci. To trwało dosyć długo i tak naprawdę to wciąż ten reżim nie jest do końca określony, nie jest zdefiniowany. Jeśli chodzi o Łukowski Ośrodek Kultury, staraliśmy się do tego przygotować jak najlepiej. Mieliśmy w planach właściwie kilka różnych sposobów dezynfekcji sal, zapobiegania rozprzestrzeniania się wirusowi. I muszę Państwu powiedzieć, że żaden z tych pomysłów nie został w ogóle wzięty pod uwagę. Nam się wydawało, że są bardzo skuteczne, bardzo efektywne. No ale ostatecznie dzisiaj mówimy o połowie sali, czyli 30 kilku miejscach w przypadku kina Łuków. Mówimy o dezynfekcji foteli co pewien czas i mówimy o środkach, jakimi są co drugie miejsce, czyli dystans i oczywiście maseczki. Pamiętajmy, że w bardzo wysokim sezonie zostały przerwane seanse. Wtedy, kiedy mieliśmy hity, bo luty, marzec to jest jeden z najlepszych momentów w roku dla kin i znakomite tytuły grane do połowy sezonu zniknęły i nie wróciły. Trochę nie rozumiemy tej polityki, bo one się pojawiły oczywiście na Netflixie, potem się pojawiły już w premierach telewizyjnych, w kanałach płatnych, ale nie rozumiemy, dlaczego akurat publiczność kinowa nie może niektórych filmów oglądać. Przełożona premiera Bonda, najnowszego. Tu liczymy na to, że oczywiście, że zdobędziemy wielką publiczność. No ale znów ta wielka publiczność trzeba ją dzielić na pół. Czy możemy liczyć na pomoc? Niestety nie. Poza tarczami, dwoma tarczami, które objęły nas w sposób ograniczony, bo jesteśmy instytucją kultury, jesteśmy instytucją, którą bierze się pod uwagę, że jest w całości dotowana przez samorząd, a w naszym przypadku tak nie jest. My otrzymujemy około 40% środków i dla nas tak naprawdę, to muszę powiedzieć, że te ponad pół roku lockdownu faktycznego to jest strata naprawdę liczona w setkach tysięcy złotych. To są szereg imprez, na które mogliśmy finansować właśnie z dochodów, z przychodów z kina, ale ich po prostu nie da się nadrobić. No ale z drugiej strony musimy zrozumieć, że żyjemy w specyficznej sytuacji. I tutaj oczywiście moje narzekanie nie zmierza do tego, żeby płakać i udowadniać, że jest fatalnie, źle, no ale po prostu opisuję tą sytuację, jak ona jest. Natomiast trzeba w niej się odnaleźć i staramy się to robić, więc najkrócej rzecz biorąc, branża jest pogrążona w totalnym kryzysie. Zamykają się najstarsze kina w Polsce. Zdaje się, że w Szczecinie jest kino nieprzerwanie działające od 113 lat.
I ono po prostu się zamyka, bo po prostu nikt nie jest w stanie tego utrzymać. To samo dotyczy wielu DKF-ów, wielu takich kin małych. Myślę, że tutaj wielka rola jest samorządów, które po prostu muszą, jeśli chcą wspierać, bo to też trzeba pamiętać, że samorząd nie ma kiesy bez dna i to wszystko jednak mimo wszystko jest finansowane, jak gdyby dofinansowane w tym momencie takie przetrwanie z podatków. Dobrze, jak są oczywiście państwo radni, ale przede wszystkim społeczność zgłodniała kina, więc wtedy myślę, że burmistrzom, wójtom czy prezydentom dużo łatwiej jest sięgnąć do tych resztek w kasie i przeznaczyć, wspomóc tego typu placówki. No ale pamiętajmy, że w momencie, kiedy będziemy mieli kino kontra chodnik, chodnik wygra.
Łuków oraz cały powiat łukowski znalazł się w strefie czerwonej. Ma to związek z rosnącą liczbą osób zakażonych koronawirusem. Z wytycznych Ministerstwa Zdrowia wynika, że kina i teatry mogą udostępnić widzom co drugie miejsce na widowni, ale łącznie zajętych może być maksymalnie 25% miejsc.